Cześć, witajcie na moim kanale Mini Antek i dzisiaj przychodzimy z ważną sprawą razem z Mają.
Cześć.
Bo tak, mogliście to już zauważyć, ale pewnie mało osób to zauważyło. Bo, moi drodzy, do kin wleciał film Barbie. Tak. I my uznaliśmy, bo my robimy zawsze filmy, gdy jakiś film fajny wleci do kin. Na przykład tak było też z Minionkami. To teraz uznaliśmy, że stworzymy film Barbie parodię razem ze mną. Franek jest Kenem, ja jestem Barbie. Więc uznaliśmy, że czas nagrywek. Nagraliśmy właśnie taki film. A i uwaga, moi drodzy, możecie go już zobaczyć na nowym kanale, na którym będą wszystkie filmy właśnie, na przykład Barbie, ten co właśnie stworzyliśmy, bo to się nazywa Barbie Parodia, jakieś inne, które jeszcze będziemy tworzyli. Ja przyznaję Maję, że będzie się dużo działo.
No.
Więc no, nasz kanał, w sumie mój i Franka i Mai, nazywa się Film World. Film World. Tutaj się wyświetla kanał. No i tak, moi drodzy. Tutaj, jak widzicie, jest ta Barbie. Ja przebrałem się za dziewczynę. Tak, ja musiałem się przebrać, bo nikogo nie było chętnego. Franek nie chciał być. Trudno, Maja nie lubi występować przed kamerą, więc no, ja muszę być. Więc uznałem, że ja będę Barbie, a Franek będzie Kenem. No i nagrywki się fajnie potoczyły. Nagrywaliśmy to około z 2 dni, ale no to jest chyba najbardziej zadbany film, jaki my robiliśmy z Mają.
Na razie.
Na razie. Moi drodzy, wpadajcie, subskrybujcie, obejrzcie tą giga parodię filmu Barbie. I zdradzę Wam, że są tam też napisy końcowe. Więc moi drodzy, tyle z tego odcinka. To było tyle z dzisiejszego odcinka. Dajcie łapkę w górę, dzwoneczek i subskrypcję. Wpadajcie na kanał Filmu World. Subskrybujcie, oglądajcie i pa!